Prezydent Donald Trump mówi, że decyzja o przekazaniu Ukrainie rakiet Tomahawk jest, i tu cytat, w zasadzie podjęta.
Ukraina od dawna zabiega o amerykańskie Tomahawki. Rakiety mają zasięg do dwóch i pół tysiąca kilometrów. Temat ich dostarczenia w rozmowach z prezydentem Donaldem Trumpem podnosił Wołodymyr Zełenski. Możliwość przekazania rakiet Ukrainie dopuszczali wiceprezydent J D Vance i specjalny wysłannik do spraw Ukrainy generał Keith Kellogg. Wywołało to reakcję Kremla. Publicznie Amerykanom groził Władimir Putin.
Томагавки и так далее.
To doprowadzi do zniszczenia naszych relacji, a przynajmniej pozytywnych trendów, które się w nich pojawiły.
Prezydent Trump został zapytany o Tomahawki w Białym Domu w trakcie rozmowy z dziennikarzami.
W zasadzie podjąłem już decyzję, jeśli się nad tym zastanowić. Tak, chcę się dowiedzieć, co z nimi zrobią. Wiecie, dokąd je wysyłają? Chyba muszę zadać to pytanie.
Trump deklarował, że nie chce eskalacji, wyliczał, ile osób ginie tygodniowo na froncie. W ubiegłym tygodniu Reuters podał, że przekazanie Ukrainie Tomahawków może być niewykonalne. Zapasy rakiet mają być przeznaczone dla amerykańskiej marynarki wojennej i inne cele, a rocznie produkowanych jest od pięćdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu sztuk. Pentagon w przyszłym roku chce zamówić pięćdziesiąt siedem takich pocisków.